Cześć, witam w odcinku na moim kanale. Jak widzicie, gram sobie w Minecraft Real Mod, czyli Minecraft tak jakby zmodyfikowany do granic realności. Ma być niby realne życie. Tu widzę jakąś chatę. Zanim nagrałem ten odcinek, w ogóle zginąłem z dwadzieścia razy. Raz przyczepił się mnie jakiś potwór, nie chciał odejść. Drugi raz zabiły mnie szkielety, strzelając mi, to znaczy szkielet strzelając we mnie raz. Nie wiem czemu zginąłem, tylko raz strzelił. Teraz widzę właśnie jakąś chatę, chciałbym do niej iść, ale boję się tych... Nie wiem, bo widziałem duchy, które leczą, ale... Tutaj to wątpię, że one leczą. Ale spróbujmy, i tak nie mam nic, tylko pięć kawałków ziemi. Nie, nie, nie czepiają się, jest dobrze, jest dobrze na razie. O, już jest szkielet. No to biegiem do tego domu, może się uda. Może tam nic nie ma, to bym sobie go przejął. Co jest? Gdzie są drzwi? Gdzie są drzwi? Dobra, wybijam szybę. Co jest? Co jest? Uuu. Dobra, jestem z powrotem. Gra mi skraszowała, musiałem zresetować. O, teraz jakiś sztorm. Dobra, wydostałem się na brzeg. Ale wieje strasznie. No i znowu jakieś koguty latają. Nie no. Nie. Nie. Tu nie można nawet pograć dwóch minut. A może przez to, że to jest noc. Nie mogę nic zrobić. Każę szukać krzemienia. A ja nawet nie mogę tam dojść. Albo jakieś latające koguty, albo jakieś pająki się przyczepiają, nie chcę się odczepić, albo ogniem ktoś razi. Nie wiem, nie wiem o co tu chodzi na razie. Może niepotrzebnie nagrywam, bo przydałoby się zrobić jakiś research lepszy, zanim nagram. No, nie spełniam wymagań. Trzeba kill off, jakieś umiejętności, tu czwarty poziom. O co tu chodzi? O, jest Enderman. Nie patrzeć się mu w oczy. Dobra, poszukamy tego krzemienia teraz. Jest... Nie, to nie jest. Nie, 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 nie. Ogólnie to plan jest taki, żeby zrobić siekierę. Siekierę i ścinać drzewo. Tak przynajmniej wyczytałem. Pierwszy punkt. Znajdź krzemień.
A krzemienie lecą ze żwiru. Z gravela, a nie wiem, gdzie go znaleźć. Sam piasek wi- O. Nie ma czegoś takiego, że leżeć jakieś skrzynie na przykład, czy coś takiego. Ale fajny dźwięk. Jakby... Jakby chodził po płytkach jakiś, albo nie wiem. Dobra, idziemy na górę. No, fajny, podoba mi się. No, super. Nie mam nawet żwiru. Dobra, schodzę stąd. Pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić, to znaleźć żwir. Czuję, że prędzej zginę, niż go znajdę. Do nocy. O, może z jedno świnie by utłukł. No. O, bym zapomniał jeszcze zebrać. Dobra. Dawaj, prosiaczku. Potrzebuję jedzenia. I tak pewnie prędzej zginę, niż to zjem, ale... Dobra, już ci daruję. Nie będę cię tłukł. Co tam się dzieje? O co tu chodzi? No nie, no to jest... Nawet nie mogę... To jest głupie, że nie mogę podejść nawet z dalekiej odległości już. Jakieś syreny. Co, co, co to jest? No puść mnie. Co jest? No nie, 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 nie chcę tam iść. Wow. Wow, wow. Ale fajna muzyka nawet. Jak w Wiedźminie. Tylko w Wiedźminie było prędzej, prościej te, ubić te syreny, a tutaj to jakoś kurczę tak nie bardzo. No mówiłem, że prędzej zginę jak to zje... No nie, no znowu! Nie, w to się nie da grać. No i super, no. I co? No, no, dobra, już dam się zabić. No, czas na przerwę. Te przerwy to ja mam dłużej, ja widzę ten ekran, że zginąłem, niż gram. Tutaj to nie ma budynków, w których są neutralne potwory i które nie chcą cię zabić. Tylko wszędzie coś chce cię utłuc. To zauważyłem w tym modzie. Zanim znajdziesz krzemień, trzeba zginąć z pięćdziesiąt razy, mi się wydaje, i znajdziesz. A potem znajdziesz i zginiesz, zrespi cię w ogóle w innej...
No ale dobra, bo ja widzę większość odcinka narzekam. Narzekam, a mod jest fajny, podoba mi się już. Nie jest prosty. Dobra. Lecimy dalej. Dobra, krzemień poszukiwania ciąg dalszy. Ten odcinek będzie polegał, jak znajdę krzemień, to odcinek się kończy. Ustalamy taki cel. To będzie już osiągnięcie niesamowite. No, jaszczury, krowy. Dobra, nawet nie, niepotrzebne mi jedzenie. Czemu one nie chcą mi ut- utłuc mnie? O! Tamto grałem, to już widziałem, te wróżki to leczą, one są dobre. To jednak są jakieś stwory pomocnicze, to jest dobrze. Ale też leczą powoli, bo... O, jest regeneracja, ale strasznie powoli. Chyba pół serca tylko jak raz się podejdzie, coś takiego. O, czyżby to był... Tak, mamy krzemień. Odcinek się kończy. To na razie. Nie no, żartuję, jeszcze może coś zrobię. Jak nie zginę oczywiście. Jak zginę, to odcinek się kończy. Jest krzemień. A, zapomniałem, to trzeba albo kucać, albo prawym klikać. O, super. Albo prawym klikać, żeby coś zebrać. Dobrze by było, jakby udałoby mi się zbudować jakiś prowizoryczny dom z ziemi. To może noc bym przetrwał, bo łóżko nie wiem, nie, nie mam pojęcia jak zrobić tutaj. Na pewno wełna i nie działa, z wełny się nie robi. Dobra, teraz zrobimy taki myk, że położymy krzemień, położymy żwir. Powinien nam wylecieć krzemień. O, jest. Dobra, w ogóle co ja mogę zrobić? Co to jest? Nożyce? Hmm. No i nie wiem właśnie. Dobra. Zrobimy teraz prowizoryczny domek z ziemi. Ja go zrobię i tu przewinę, wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, wiecie, zmiana planów. Znalazłem jakąś wieżę, która ma okna i nawet ma drzwi. Tak to wygląda. Dorobiłem jej tylko dach z ziemi. Powinna być ok. Nic mnie tu nie powinno w niej zabić. Chyba że się respią w niej jakieś duchy w nocy. To może wszystko być. Ale na razie to mi się wydaje lepszym rozwiązaniem niż miałbym teraz dom z ziemi stawiać bez drzwi, bez niczego. A tutaj ma wszystko.
Patrzcie, jest noc. Jaki fajny księżyc. Jak to ładnie wygląda nawet. Gram pierwszy raz z tym modem na cienie, więc naprawdę jest duży przeskok. Ogólnie jak się idzie dalej, to się pojawiają tak po prostu z góry jakby wyrastało z ziemi. Może wam pokażę, ale boję się iść, bo noc jest. Fajnie to wygląda naprawdę. O, widzicie? Tak jakby wyrastało z ziemi. Tam dalej. Słuchajcie, jest przełom w poszukiwaniach. Zrobiłem kamienny nóż. Robi się go z odłamka i z kamienia, z tego, z patyka, który leci z liści drzew po prostu. Rozbijacie liście. I tym nożem można ciąć trawę. I lec co z tej trawy, no po prostu trawę się ko... Ale tu już jakieś rekiny pływają, co to jakieś płetwale? Co to jest? Dobra. No nie, proszę. Proszę, nie. Proszę, jest. No nie giń, proszę. Nie, no jak? Jest. Jest. Hu, nie wychodzę. Nie pokażę jednak. Jak będzie dzień, to pokażę. Spróbujemy zrobić siekierę. Zmiana planów. Siekierę zrobimy w następnym odcinku. Nie wiem, jak się robi. Jak wiecie, to piszcie w komentarzach. Nie mam pojęcia. I na tym by się zakończyło to. Dzięki za oglądanie.